Złamał pan prawo i musi pan ponieść tego konsekwencje.
Ta, złamałem prawo. W mojej branży pracuję z prawami, których nie da się łamać. Nie da się łamać. Nie da się łamać. Nie da się łamać. Prawa łamać się nie da. W życiu codziennym wielokrotnie spotykamy się z różnymi przepisami, zasadami, przykazami, umowami i regulaminami. Wszystko to pozwala uniknąć chaosu, czyni nasze życie poukładanym i w pewnym stopniu przewidywalnym. Pomaga przy nauce języków obcych, ale również określa nasze prawa i obowiązki w pracy lub w szkole. Część z nich wynika z tradycji. Wiele z nich określają ludzie ze względu na współczesne potrzeby. My w tym programie nie o takich zasadach będziemy mówić. My porozmawiamy sobie o prawach wynikających z natury. Prawach, które regulują przebiegiem wielu procesów w przyrodzie, ale również w urządzeniach zbudowanych przez człowieka. Wiele praw już znamy, a może zupełnie niewiele, bo wciąż poznajemy nowe. Jedno jest pewne, gdybyśmy nie znali praw fizyki, nie moglibyśmy korzystać z telefonów, nie budowalibyśmy coraz szybszych i pojemniejszych komputerów i nie jeździlibyśmy coraz to doskonalszymi pojazdami. Tych praw nie da się złamać. Jak za pomocą dwustukilogramowego rekwizytu udowodnić poprawność drugiej zasady dynamiki? Wystarczy rozpędzić się od zera do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, używając różnej siły napędzającej. Różne wartości siły można uzyskać, rozpędzając się na różnych biegach. Przyspieszenie jest tym większe, im większej siły użyto do rozpędzania, więc przyspieszenie jest wprost proporcjonalne do siły. Dowiemy się również, od czego zależy moc silnika. Jaka praca nie ma nic wspólnego z zarobkiem oraz co ma wspólnego siła z momentem obrotowym.